Jest wymagające. Postaramy się, aby ta uroczystość była bezpieczna, zachowanie dystansu społecznego i wszystkich tych obostrzeń. Niemniej jednak pozwólcie, że przywitam wszystkich serdecznie tych, którzy przybyli na tą specjalnie dla nas ważną uroczystość. Witam serdecznie pana posła Krzysztofa Tchórzewskiego, który przybył na naszą uroczystość. W tym miejscu zawsze będę podkreślał, jest to ojciec chrzestny tej dywizji. Dziękuję bardzo, panie pośle, za wsparcie. Witam serdecznie przedstawiciela marszałka województwa mazowieckiego, panią Ewę Orzełowską. Witam serdecznie. Przed, witam również przedstawiciela e, wojewody lubelskiego, pana Roberta Gmitruczuka. E, Bardzo gorąco i serdecznie witam e, pana generała brygady Dariusza Plutę, który dzisiaj reprezentuje e, ministra obrony narodowej, jak również szefa Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. Witam serdecznie, nie powiem, powiem bez skromności, mojego przyjaciela, pana generała dywizji Stanisława Czosnka, zastępcę dowódcy generalnego rodzaju wojsk, pana generała Miki. Witam cię. Serdecznie, gorąco chciałbym powitać dzisiaj reprezentującego naszego biskupa polowego Wojska Polskiego, księdza kanonika pułkownika Bogdana Radziszewskiego, zastępcę biskupa polowego. Witam serdecznie i dziękuję za kazanie i za ukazania. Wzięliśmy sobie głęboko do serca to, zwłaszcza tą lufę czołgu skierowaną w drugą stronę. Postaramy się zmienić. Cieszę się również, że są z nami przedstawiciele ewangelickiego biskupa wojskowego, ksiądz major Tomasz Wigłasza, przepraszam bardzo, oraz prawosławnego ordynariusza wojskowego, księdza pułkownik, ksiądz pułkownik Andrzej Jakimiuk. A szczególnie gorąco witam naszego kapelana, księdza pułkownika Piotra Gibasiewicza oraz przybyłych z nimi duchownych, wszystkich tych, którzy świadczą posługę we wszystkich garnizonach osiemnastej Dywizji. Dziękuję Wam, że jesteście z nami w tej ważnej chwili dla nas. Witam serdecznie przedstawicieli wszystkich służb mundurowych naszego regionu. Witam komendanta policji z Siedlec, witam serdecznie dyrektora zakładu karnego, witam komendanta miejskiej, Miejskiego Państwowej Straży Pożarnej. Witam Was, przyjaciele, dziękuję za to, że jesteście z nami i we wczorajszych obchodach, i dzisiejszych. Dziękuję bardzo.
Szczególnie gorąco chciałbym powitać włodarza tego miasta, e, przepięknego miasta Siedlce, pana Andrzeja Sitnika, i dziękuję panie prezydencie za okazaną pomoc i współpracę.
Gdzie idziemy? Skończ. No, no przecież to przecież nie ma sensu.
Równie gorąco witam e, starostę siedleckiego, pana Karola Tchórzewskiego, no dzisiaj bohatera, ponieważ batalion dowodzenia, który dzisiaj otrzyma sztandar, na stałe wpisuje się we współpracę z powiatem.
To niech pan zostawi.
Dziękuję panie Karolu za to, że pan jest z nami. Witam serdecznie przedstawicieli e, wszystkich komendantów e, i rektorów uczelni, zarówno wojskowych, jak i cywilnych. Szczególnie gorąco witam rektora naszego Uniwersytetu Przyrodniczo-Humanistycznego z Siedlec. Witam serdecznie. Witam serdecznie przedstawicieli przedsiębiorstw naszych tutaj siedleckich, które od dwóch lat wspierają promocję osiemnastej Dywizji. Dziękuję, że jesteście z nami. Ja wiem, że to są wyjątkowo skromne osoby, zawsze chcą być w drugim planie, ale dziękuję Wam za to, że jesteście z nami, wspieracie nas. Dzięki temu e, tradycję i imię e, dywizji, e, osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej imienia e, generała broni Tadeusza Buka jest uwidocznione wszędzie w mieście, ale nie tylko w całym regionie. Dziękuję Wam za to, za to wsparcie. Szczególnie gorąco witam wszystkich dowódców jednostek wojskowych, instytucji wojskowych, którzy tak licznie przybyli na naszą uroczystość. Dziękuję Wam, koledzy, że jesteście z nami. E, Naprawdę, powiem szczerze, nie spodziewałem się, że tak dużo osób przybędzie w tym szczególnym czasie. Tym bardziej doceniam e, wszystkich i każdemu chcę z osobna podziękować, ale już po uroczystości, kiedy będziemy mieli więcej czasu, tam zapraszam w, w stronę Parku Wodnego po lewo do namiotów i tam z każdym chciałbym zamienić chociaż słowo i podziękować za obecność tutaj. Szanowni Państwo, pozwólcie, że na samym początku skieruję parę słów podziękowania za to, za ten miniony rok, a szczególnie za te dwa lata. Dokładnie dzisiaj mijają dwa lata od uzyskania, ukazania się decyzji ministra obrony narodowej o sformowaniu czwartej Dywizji Wojsk Polskich. Niecałe dwa tygodnie później, bo siedemnastego września dwa tysiące osiemnastego roku, na placu Piłsudskiego, na placu Sikorskiego w Siedlcach zostałem wyznaczony decyzją ministra obrony na dowódcę osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej. Te ostatnie dwa lata, lata były wymagające zarówno dla mnie, jak i dla moich podwładnych. Jednak dzięki wspaniałemu zespołowi ludzi tworzących osiemnastą Dywizję, którzy wykazują ogromne zaangażowanie, inicjatywę i kreatywność, udało się nam zrealizować cele postawione prze-, przed nami przez e, e, pana ministra Błaszczaka.
Serdecznie dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję, że mnie wspieracie i dziękuję, że na co dzień dbacie o rozwój dywizji. Mijający rok był dla nas szczególnym czasem, podczas którego najważniejszymi dla nas wydarzeniami było otrzymanie w zeszłym roku sztandaru osiemnastej Dywizji, Dywizji Zmechanizowanej imienia generała broni Tadeusza Buka, który został, chciałbym podkreślić, ufundowany przez prezydenta miasta Siedlce i prezydenta miasta Łomża oraz, e, oraz całe społeczeństwo tychże dwóch miejscowości. Kolejnym sukcesem było osiągnięcie w miesiącu czerwcu tego roku przez osiemnastą Dywizję wstępnej gotowości operacyjnej, co jest kolejnym etapem do tego, aby w przyszłym roku przejść certyfikację i być pełnoprawną, certyfikowaną dywizją Wojska Polskiego. Podczas dzisiejszej uroczystości będziemy świadkami niezwykle istotnego wydarzenia dla osiemnastego Batalionu Dowodzenia, który jest pod dowództwem pana pułkownika Ciżmińskiego. W trakcie tej uroczystości batalion otrzyma sztandar i wyróżniające imię Siedlecki. Sztandar wojskowy jest dla nas symbolem sławy wojennej i tradycji oraz wierności, honoru i męstwa, którym ojczyzna wymaga od swych żołnierzy. Wyszyte na nim zawołanie Bóg, honor, ojczyzna oddają sprawy dla żołnierza najświętsze, bo w słowie ojczyzna widzisz nasz sztandar. Bez niego nas nie ma, ale bez nas nie ma też sztandaru. Niech wolno mi będzie w imieniu całej zbiorowości żołnierskiej zgromadzonej przy tym sztandarze, a w szczególności żołnierzy naszego osiemnastego Siedleckiego Batalionu Dowodzenia wyrazić, wyrazić radość z faktu, że wszystkich Was mamy na świadków tej doniosłej dla nas żołnierzy osiemnastej Dywizji uroczystości. Na zakończenie mojego wystąpienia chciałbym Państwu zaprezentować tuż po moim wystąpieniu Marsz Żelaznej Dywizji. To będzie premierowe wykonanie tego marszu. Od dzisiaj marsz będzie towarzyszył tej dywizji w całej jej historii, bo taka jest nasza tradycja. Każda jednostka przed wojną, kawaleryjska szczególnie, miała swój marsz. Marsz wykona nasza wspaniała siedlecka orkiestra. Za chwilę. Chciałbym tylko zaznaczyć, że autorem tego marszu jest muzyk orkiestry reprezentacyjnego Zespołu Wojska Polskiego, pan Piotr Flis, za co mu serdecznie dziękuję, że w ten sposób włączył się w budowę tradycji osiemnastej Dywizji Zmechanizowanej imienia generała broni Tadeusza Buka. Dziękuję bardzo. Panowie, the floor is yours.